Siema, witam w kolejnym odcinku z fivem. Zostawcie łapę i suba.
Jakby się tam...
Ej, wy wjazd robicie?
Co?
Wjazd robicie na Fuente?
Jaki... Jaki kurwa wjazd?
Możemy z wami?
Poddaj się, wychodzi z rękami w górze z tego auta.
Dobra, dobra, a czemu?
Stój,
Ja tu ammo przyjechałem kup.
lewo, prawo. Jakie kurwa wjazd?
Ale co pan robi?
Co ty pierdolisz?
No, nie wiem, no kurwa, chodzi tu dwadzieścia chłopów.
Pan z kałachem tu stoi.
Chodzi tu dwadzieścia chłopów z kurwa z klamą, z kałachem, myślałem, że bitka tu jest.
Myślimy, że jakaś bitka tu. No właśnie, no. Go zapytaliśmy.
No, to się ogarnie.
Dawaj, kurwa. Ej, jak stąd wyjść teraz? I da się, da się, da się wyjść. Chodź. Pod lewą bramę, pod lewą bramę, lewa brama. Szybko. No da się.
O.
Już wylazłem, wylazłem, wylazłem. E, dawaj, stara ich napierdamy.
Wysiadaj, wysiadaj.
A czemu pan tu? Gdzie?
No.
Zjebie, on tu jest! No przecież to goście z kałachem biega przede mną. Gdzie ty jesteś?
Czemu do mnie strzelacie?
Do ciebie napierdalają?
No kurwa, wy.
Żyjesz?
Co?
Co to za flet?
Nie żyję.
Nie jest Hewra.
Nie jest Hewra. Hewra ma...
To nie jest Hewra.
Nie ma makijażu i ma w ogóle jakiś kwiatek, kurwa.
To, to nie jest Hewra, to nie jest Hewra.
To nie jest Hewra.
No mówię, że to nie Hewra.
Czekaj, ja kojarzę go.
Ty, ząbek, ząbek.
Ale ty kurwa kim jesteś?
No kurwa, to przyjechałem.
Dobra, po prostu źródła. Kim jesteś?
Do siebie przyjechałem.
Kim jesteś?
No przyjechałem tu kurwa kupić...
Imię i nazwisko kurwa nie rozumiesz?
Kupić amunicję.
To na chuj ty wchodzisz do środka?
A nie wiem gdzie się kupuje, chłopie, nie pierwszy raz jestem.
Kurwa już nauczony jesteś. Już kurwa nie kupisz tu amunicji.
Dobra.
Dowód jego wejść.
Pistolet masz? Ma pistolet, kurwa. I ammo. Ciekawe, co chciałeś kupić, kurwa.
No kurwa, ale miałem am mało
Poddajcie się.
Poddaj.
ammo, tak?
Celuję do ciebie z długiej.
Ej, ale ja nic nie zrobiłem.
A ja celuję do niego.
Kolega to co?
Ja zostałem przed bramą.
Jego, jego kolega.
Celuję ci do, y, do dupy.
Weź go wyjeb. Wyjebany w niego.
Teraz na jajka. No, poddaj się.
Ej, ja nie mam jednego, naprawdę, ja byłem operowany, bo mnie policjant rozjebał.
Może on w ogóle jajek nie ma.
No dobra, przepraszam.
Dobra, pisy daj.
Możemy pan...
Nie wiedziałam.
O, salwa.
Ty, a mam co z jego kolegą?
Chcesz, chcesz podotykać?
No, jego kolega.
No.
Bierz go tam do szopy i dowód jego weź.
Stój, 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 stój.
Nie.
<laughs>
Eee,
Ej, ciepłe,
U, unlucky.
Lżej,
E, tego już nie
kurwa.
trochę lżej.
potrzebujemy, tak?
Ich dwóch nie potrzebujemy.
Ciepłe trochę.
No raz, dwa, trzy. Go to my na mieście.
Kurwy psy. Jest zasięg?
No jest, jest.
To ja walę tego żółtego.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
Raz, dwa, trzy. Nie!
<laughs> Dobra. Walimy quita. Dobra.
Czemu to auto jest w śniegu?
A skąd to jest?
To jest limitka.
No nie wiem, stary.
No jest, chłopie, nikt takiej nie ma.
A za to nie ma majory?
Nie ma, pytałem się trzy razy.
Mm.
O, to od ciebie, to twoje
trzydzieści pięć mogę wziąć, tak.
Dobra.
W tym momencie, mam przy sobie.
No to wsiadaj.
To ja o ciebie.
Dobra. Masz do schowka, siadam.
Czyli y, tutaj kupują samochody, nie?
Ej, dobra, masz. Weź se schowaj.
Co ty robisz, szmato?
Ty, on ma dwadzieścia jeden lat, gościu.
Dobra, lecisz na perma.
No i dzięki za info, pecik, pecik, co ty, pojebał cię.
Co, co ci się stało?
On mnie zabił, nie?
No ten śmieć mi R D M-a zrobił.
Co, co, co ci zrobił?
Co mi zrobiłeś?
Zabił mnie
Co mi zrobiłeś? Nożu nie mam, nożu na nie mam.
Ty jesteś Bogiem? No właśnie.
Leżysz, bocie, leżysz. No ten, czemu ten debil patrzy zetkę cały czas, frajer jebany, pojebał go. Brat myśli, że jest pro.
Od jeden do pięciu pod każdym będzie R D M, dobra? Wybierz, wybierz liczbę od jeden do pięciu.
Grałeś iPhone trzynaście Pro S Max.
Co? Wybierz liczbę od jeden do pięciu.
Ile?
Ile?
Trzy. Grałeś R D M, brawo, bociku. Jak to się odpierdala? No jeszcze czerwony, dobrze, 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 dobrze. Jeszcze jeden, next jeszcze. Policja, policja jeszcze. Ej, małpa, małpa. Małpa leży, małpa leży. Ej, ej małpa se rewa dał.
Ej, oni sobie rewy dają jakby co, rewy da, dają sobie.
No, spierdalamy. Oni sobie dają rewy, spierdalamy, spierdalamy, rewy dają se.
Powiedz, że rewy dają.
No pecie jebany.
To by Walimy go. Oj, dynie są. <laughs> Ja walę.
On jest kuloodporny, on jest kuloodporny, gościu. Dobra, się nie obróci, nie obróci się.
No co wy robicie? No nie ma was na tym kwadracie.
Ej, strzela, ktoś strzela. W S R D M to strzela.
Nie no. Gdzie tu? No nie ma was.
Jak nie ma przecież bociku?
A we trójkę tym autem, tak? Tym X-Paką, tak czy nie?
A, o kurwa! Jebać was bombkini, kurwa.
Pierdol się, pierdol się. Dawaj kurwę.
Oddaj klamę.
Dredziarza frajera. Leży dredziarz, leży.
No wsiadaj. Ty Bobby. A Bobby, Bobby, wsiadaj. Wsiadaj. Jeden leży, jeden leży, nasz. Już, masz, masz, leży. A nie uciekam. To uciekł. Nie bombisz, bombisz. Z kim ty się nie wystrzymasz?
Ale boro, ja pierdolę, proszę, bociku.
Ty co robisz?
Czemu do nas strzelałeś, bocie?
Ty kurwa.
Do salonu.
Co? Zamknij pizdę, śmieciu. Dobra.
Idioci.
Zamknij pizdę.
Zapraszam, Dubaju.
Kto chce kupić auto? Które, które?
Tutaj.
Biorę to, biorę to.
Tutaj
Ile, ile?
Prosta piłka.
Ej.
Kupuję z miejsca.
pięćset tysięcy.
Do
pięćset dolców, dobra.
Negocjacji. A, pięćset dolców, no dobra, to kupujemy.
Nie no, słuchajcie, albo, albo bierzecie kurwa te auto pokojowo za pięć milionów, albo
negocjacji.
No i masz, kurwa.
macie wpierdol z baseballa, no, kurwa.
pięć tysięcy, tak? pięć tysięcy.
Ta, ta, no to dawaj.
O, pięćset, dobrze, dobrze,
No.
Dobra.
już panu wyjeżdżam, dobrze.
Dobra, dobra.
pięćset dolarów, dobra.
Auto kupione.
No dobra, to kupujemy.
Zapraszam na tył sklepu.
Dobrze.
Dobra, już podjeżdżam nowym autem.
Kupujemy na niego, wyskakuj, wyskakuj. Policjant jest.
Leży albo, albo, albo.
Może policjant jeszcze, policjant jeszcze.
Jakiś chłop mnie bombi, nie mogę.
Chłopaki, macie jakieś auto? Do
Leżysz, kurwa. Mordzio.
Mus, muszę kupić limitka jakoś te, bo...
Ty, dawaj z nami, nie.
A to wy razem iść tam
No ta, mazno dwóch.
No to jadymy w ciu... A to jest moje auto, co nie?
Co?
To nie jest moje auto.
Nie no, chłopie, ja takim się komiowy zajebałem, nie?
Moglibyśmy jechać tymi.
O, dawaj.
Ale to jest dwuosobowa chyba.
Jest kuloodporne.
Ty odjebali mnie. Pomocy.
Ej, mordzia.
No.
Bierz R D M czy podwalasz?
Co?
Mega, mm, bierz R D M czy podwalasz, gościu?
Podwajam.
Dobra, dobra.
Inni cię biją?
Ta, biją cię w domu, frajerze.
Ej, ty ziomek.
No kurwa, pumpkiny.
Biją cię w domu, frajerze.
Ty.
Ty jesteś nas.
Co ty, frajerze? W domu cię biją, kurwa.
Rozkujesz mnie?
O tak, lubię w dupę. Mhm.
Wypadł, wypadł. Wysiadaj, wysiadaj, bo go bombią.
Ty, co mnie bombisz, śmieć?
Wypadł, wypadł nasz, ale wypadł on. On tam leży już. On, wy... on leży tam w prawo, w prawo. Wysiadaj, daj mi wysiąść, daj mi wysiąść. Bo go zbombią za chwilę. Daj mi, daj mi wysiąść, daj mi wysiąść. Ała.
Leży.
Ty, bo czemu to policja zasuwa? Z kim ty się bombisz? A. A no to my trójkę wywalimy się na jednego. Nie, proszę, proszę cię, zabij go, proszę cię. Proszę cię, nie, proszę we trójkę nie na niego, proszę cię, proszę cię. Berki cię tam czy zabij go.
No kurwo, nie na blisko, peciku. Chodź tylko, chodź tylko.
Dostali w ogóle pięć tych pustych.
Jakie kostki, jakie kostki, dobra.
Ej, doki G Z, tak?
Ty kurwo, pecie jebany.
Dobra, doki G Z, biorę rzeczy. A też mat. Ej, ale jaki starter pack? R, C, T, A, R, T, R.
Jak to nie? Normalnie, bez lipy.
Nie posiadasz do tego dostępu.
Wyjmij przedmioty, dobra, kawka, jedna. Jedna kawa. Wyjmij przedmiot. Slash kit, dobra.
No kurwa, nie jesteś botem,
Kit, samo kit.
Leży, leży, leży. Leży, kurwa, ale bory, ale bory, ale bory. Pojazd, śmieć.
Wysiądź, wysiądź.
Gdzie on jest? Gdzie on jest, kurwa? A tutaj. Pecik, co ty? Dobrze, Pecik. Ej, jeszcze drugi.
Mega robisz.
No i po Peciku, nie?
No mega robisz, nie?
O. Bo uciekacie cały czas. My wam mówimy, poddajcie się.
Trzy razy cię poddaliśmy, Pecik.
Ta, no, no pewnie ta śmieciu.
No ta, pod głównym, kurwo, śmieciu jebany.
No.
Weź, wychodzi babcia, śmieciu jebany.
I jak ja w tym aucie jestem od trzydziestu sekund.
No ta, widać po tobie, pecie jebany.
Matka ci nasrała na
No to i trzydzieści sekund czekacie.
Jestem żabkę tratować.
Ale to ty leżysz, to ty leżysz, Pecik, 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 to ty leżysz, Pecik, leżysz, to ty, ty leżysz, Pecik, to ty leżysz, Pecik, to ty leżysz, Pecik.
Pałę, kurwa. Ja pierdolę, jeździ jakimś...
Chuj wam w dupę, kurwa, pedały.
Pecik, to ty leżysz, to ty leżysz, bociku, to ty leżysz.
Wiesz, dwa...
Pecik, pojebało cię, nic nie podwajam. Lód do zera i kurwa R D M, łysa glasa R D M na TikToku, bocik. Ty kurwo żółty śmieciu. Rozjeb... Leży, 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 kurwa żółty. Ty no, pojebało cię?
Bierzesz Bierzesz dwa bułki czy podwajasz?
Bierz dwa bułki czy podwajasz? Bierz dwa bułki czy podwajasz?
Podwajam.
Nie, jednak nie. Nie, jednak
Leżysz, frajerze jebany. Do kogo? Za zero, za zero, albo cik, albo cik.
Ile dostępny. Nie no, na takim serwerze fajnym. Only R P, gdzie wszystko nie działa poprawnie.
Dobra, reportuję cię, bana masz.
Meluci, frajerze.